Witam serdecznie, witam, witam. Moi drodzy, witam na rozdaniu kart, co przyniesie nam nowy rok 2025. Co się wydarzy, przed czym ostrzega. No, zobaczymy, co karty powiedzą. No i oczywiście jest jeszcze, jaka energia będzie szła w tym nowym roku 2025, bo w tym, co teraz już mamy końcówkę, to niezbyt ciekawie to wyglądało. No ale jestem ciekawa <clears throat> sama osobiście, co dla nas przyniesie ten nowy rok. No nie? Dobra, to zaczynamy, moi drodzy. Karty już są przygotowane. Dobra. Energię, energię. Najpierw wezmę, wyciągnę sobie kartę. Jaka energia będzie prowadzić nas, Polaków, obojętnie gdzie jesteśmy, ale jaka nam będzie towarzyszyć energia w tym nowym roku 2025. No proszę bardzo. I już są trzy karty. Ja to odłożę. Trzy, o więcej, kurde, więcej mają do powiedzenia. Dobra, to na razie to zostawię i zobaczymy na samym końcu. No i dobra, i tutaj odkrywamy. Niech spadnie kurtyna i nam powie Wszechświat, co przyniesie nam rok 2025. Pokój. Już pierwsza karta pokazała nam pokój. Pięknie. Równowagę, czyli będzie nam dopisywać, moi drodzy, szczęście. Można by było tak powiedzieć, bo gdy jest pokój na ziemi i dojdziemy do równowagi z Ziemią i kosmosem, czyli tu można by było powiedzieć, niech nasi politycy dobrze się dogadują, aby ten moment tego, że poczujemy, że jesteśmy bezpieczni, trwał jak najdłużej. Tu jest powiedziane, że mądrość będzie przemawiać przez niektórych, tych, co siedzą na stołkach, żeby właśnie dążyć do tego, żeby nastał pokój i bezpieczeństwo.
Dobra, będziemy mieć następne półrocze w tym nowym roku 2025. Powiedzmy tak, że będziemy odczuwać strach. Będziemy się, powiedzmy sobie, z tymi wiadomościami, które do nas napłyną, będziemy walczyć, będziemy myśleć o najgorszych rzeczach, że może się coś naprawdę złego wydarzyć, ale jak tu jest powiedziane, przyjdzie ta równowaga, przyjdzie ten moment, że po prostu jednak uwierzymy w to, że będzie pokój, że nic nam nie będzie zagrażać. Fakt faktem, że będzie to długa droga, że to nie od razu się wszystko stanie, ale jest tu mowa o tym, że będzie dobrze, moi drodzy. Zaraz zobaczymy, co dalej. O, no właśnie. I tu jest podpowiedź taka, żebyśmy się bardziej skupili na tym, co jest dla nas wartościowe. Nie rozpraszać naszych myśli i emocji przede wszystkim, bo emocje to jest energia, która pracuje dla nas, a może równie dobrze i być przeciw nam. Jednym słowem jest tu powiedziane, żeby odciąć się od złych myśli, od złych wiadomości i ich nie przyjmować. Skupić się bardziej na swojej pracy, nad tym, co chcemy zrobić, wykonać, aniżeli na przykład właśnie wysłuchiwać różnych gróźb, które mogą przypływać z różnych tam kierunków świata, powiedzmy sobie. Po prostu nie brać sobie to do głowy. Odciąć się od tych negatywnych wiadomości i skupić się na tym, co jest dla nas wartościowe, co jest dla nas potrzebne. Czyli skupić się na rodzinie, na naszej pracy, która jest ważna dla nas, tak?
No i dalej jest powiedziane. Tu jest powiedziane, że podstawą wszystkiego, żeby było dobrze i nie napełniać się właśnie tymi złymi wiadomościami, to mamy się skupić na naszych, powiedzmy sobie, na naszej wiedzy, co my wiemy i z tego właśnie zacząć korzystać, z naszej wiedzy. Bo mamy wybór. Tu jest powiedziane o tym, że mamy wybór. Albo będziemy dalej siedzieć w tych złych energiach, które będą zaburzać nasz rytm życia, albo po prostu zaczniemy wybierać ten kierunek, w którym przemawia mądrość, tak? Czyli to, co żeśmy do tej pory przerobili, to jest na takiej zasadzie. Wiemy o tym, że dużo rzeczy, które do nas przychodzą w różnego rodzaju wiadomości, w różnych internecie czy w telewizji i tak dalej, to są rzeczy, które robią, że czujemy się zagrożeni i wzbudza w nas strach, tak? Strach, ale my wiemy o tym, że jeśli będziemy podchodzić do tego racjonalnie, czyli nie będziemy odbierać tych wszystkich wiadomości na serio, to będzie nam też w życiu łatwiej, bo będziemy skupieni na rzeczach bardziej dla nas wartościowych, aniżeli na tych informacjach, które budzą w nas strach i obawę. Obawę o przyszłość, tak? No i tu pięknie karty mówią nam o tym, żebyśmy nie byli tacy głupi, żeby uwierzyć w każdą jedną rzecz, bo w nas tkwi siła, która buduje naszą przyszłość. Jednym słowem, nie bądźmy głupi.
Zaufajmy temu, że będzie wszystko dobrze. Nie dajmy się zastraszyć, nie bójmy się, bo to wszystko może właśnie iść w tym kierunku, że będziemy ściągać tą energię, która będzie zaburzać nasz rytm życia. A tutaj jest od wszechświata powiedziane, że musimy się skupić na tym, co jest dla nas wartościowe, czyli rodzina, praca, nasze zdrowie. To jest ważne. To, co gdzieś inni sobie wymyślają i kombinują, żeby nas zdołować, jest to rzecz, która po prostu będzie obniżać naszą energetykę i będziemy żyć w strachu, czyli będziemy popełniać błędy. A jeśli będziemy popełniać błędy, to wróg może z tego skorzystać. Także nie bądźmy głupi, nie wierzmy we wszystko, nie wierzmy w ten strach, bo w nas jest siła i odwaga i moc tego, że mamy wsparcie od wyższych energii, żeby nasze życie toczyło się spokojnie i bez żadnych obaw, tak? Prędzej czy później spadnie kurtyna tajemnicy i wszystko wyjdzie na jaw. I wszystko wyjdzie na jaw. I to bardzo szybko. Aż się sami zdziwimy, jaka to jest gra, którą nam zrobiono, żebyśmy właśnie się bali, żyli cały czas w strachu, w obawie. Prędzej czy później dowiemy się prawdy. I to w dość szybkim tempie. Prawda wyjdzie na jaw. Ha! No i proszę bardzo. Szczęście, będzie nam towarzyszyć szczęście w tym roku. Szczęście, stabilizacja, możliwość w każdym jednym kierunku realizacji naszych planów. Także spokojna głowa, moi drodzy. Rok 2025 może będzie, jak to się mówi w niektórych momentach, rokiem, w którym się przestraszymy jakichś tam wiadomości, ale tu wychodzi i tak, i tak, że nam towarzyszy szczęście i możemy realizować nasze plany, obojętnie jakie by to nie były plany.
Proszę bardzo, karta szczęścia, moi drodzy. Szczęście, energia szczęścia, realizacji naszych planów. Coś jeszcze się dowiemy na ten rok 2025. Wzrost. No i proszę bardzo. Kochani, jeśli na przykład będziemy mieć obawy przed tym, że nasz plan na przykład zbudowania jakiejś tam firmy, czy poszerzenia tej firmy w jakiś tam, powiedzmy sobie, asortyment i tak dalej, to nie musimy się tego bać. Tu jest to pokazane bardzo przepięknie też, potwierdzenie tej karty, że mamy szczęście, że będziemy zadowoleni z naszych działań. Także moi drodzy, jeśli cokolwiek myślicie otworzyć jakąś tam firmę, czy mieliście jakieś obawy, że coś pójdzie nie tak, no bo będą nam zagrażać nieprzyjaciele, no to nie mamy się czego obawiać, moi drodzy. I teraz się jeszcze zapytam, czy grozi nam, chociaż w tych kartach jest pokazane, że nam nic nie grozi, tak? Ale czy nam grozi jakiś napad militarny na Polskę, czy jakiś grozi atak militarny na Polskę, czy kurczę, się zaczepiło. No moi drodzy, przy tej karcie to można by było powiedzieć, że ktoś ma jakieś plany, że może to. I to jest właśnie ten moment, kiedy będziemy się bać. To będzie ten moment, w którym poczujemy naprawdę strach. Że ktoś coś kombinuje, ale czy nam zagraża? Nie, moi drodzy. Nie zagraża nam. Są plany, kombinacje jakieś alpejskie, ale przez to, że nie chcę powiedzieć, że nasi politycy, chociaż przypłynęło do mnie, że nasi politycy jednak, kurde, znajdą jakieś dobre rozwiązanie dla nas, że będziemy się właśnie czuć dobrze i bezpiecznie. Że, no bo tu mamy piękną kartę tego, że będzie nas otaczać, jak to można by było powiedzieć tak, pewność tego, że jesteśmy bezpieczni, że nam nic nie grozi. Tak można by było powiedzieć, że jednak politycy nasi znajdą jakieś dobre rozwiązanie, że będzie wszystko dobrze w 2025 roku. Także jeśli, moi drodzy, mieliście jakieś obawy, spokojnie, będzie wszystko dobrze. Nawet w tych momentach, kiedy będziemy uważali, że nam coś zagraża, to i tak wiemy o tym, że nic nam się nie stanie, że jesteśmy bezpieczni, bo idzie wszystko w dobrym kierunku. Tu jest na pierwsza karta umowa. Umowa, ale jak to się mówi, to nie będzie tak od razu. Dobra. No to już wiemy, że możemy realizować nasze plany, że będzie wszystko dobrze, że nasze rodziny będą spokojnie spać, że nasze dzieci do szkół będą sobie chodzić normalnie i się uczyć, bo nam nic nie zagraża takiego, żeby zburzyć nasz ład i porządek naszego życia. Dobra, to już mamy. Tam jedna pani się do mnie napisała, że ma obawy, że się boi o swoje dzieci, więc w 2025 roku, moja droga, nic się takiego nie wydarzy. Wszystko będzie dobrze. Pomimo, że będą jakieś momenty, że będziemy się czuć zagrożeni, to jednak wszystko idzie w kierunku spokoju. Dobra, co my tu mamy? Energię na ten rok 2025. Sprawiedliwość. Haha. Wiecie co? Proszę wyższe energie o to, żebyśmy my wszyscy skupili się na tym, żeby myśleć pozytywnie. Jeśli ktoś jest wierzący, to niech zacznie się modlić o ten spokój w Polsce i dla nas, wszystkich Polaków na całym świecie. Tu jest taka prośba, że nawet jeśli nie jesteśmy wierzący, tylko mamy swoją własną wiarę, tak? To i tak tutaj energie mówią o tym, żebyśmy po prostu wspierali wszechświat swoją energetyką o to, żeby było właśnie dobrze.
Tak, jest pokój, moi drodzy, wszechświat, wszystko. Wiecie co, tu jest tak powiedziane. Czakra, szósta czakra. Czakra otwartego oka. Wszechświat nas obserwuje i widzi. I nam zsyła pokój, ale jest pięknie powiedziane. Pokój. Zsyła nam pokój i równowagę na świecie, czyli nasza prośba to jest gwiazda bogini Księżyca, która spełnia nasze marzenia, tak? Nasze prośby o to, żeby było dobrze. I tu jest powiedziane, że jesteśmy wysłuchani. Wszechświat zsyła dla nas pokój i równowagę na ziemi. W pięknych kolorach. Równowaga męska i żeńska, że nastanie równowaga na ziemi. Czyli, moi kochani, nie bójmy się. To strach tylko powoduje tego, że nasze życie staje się niepewne i nasza przyszłość jest, jak to chciałam powiedzieć, kurczę, po polsku jak mam to powiedzieć, zaburzona, tak? Ale to są właśnie te informacje, które właśnie chcą to spowodować. A my nie dajmy się, nie bądźmy głupi, jak tam było pokazane. Nie wierzmy we wszystko, co nam mówią. Tu mamy energie, które czuwają nad nami, Polakami, <laughs> ale tu też jest piękna pokazana też karta, że wszechświat w ogóle nie chce tej wojny i zsyła dla nas równowagę. Dla nas ludzi i dla ziemi. No, czyli pięknie, moi drodzy, czyli rok 2025 będzie może tam czasami taki troszeczkę strachawy, ale idzie wszystko w dobrym, pozytywnym kierunku. Życzę Wam miłego dnia, no i oczywiście szczęśliwego nowego roku, spełnienia wszystkich obietnic, które sobie złożyliście i marzeń. Do następnego razu, moi drodzy.